Ej, mordo, słyszałeś to czy nie?
Po pierwsze, pamiętajcie, aby zostać w domu. Po drugie, pamiętajcie, aby zakładać maseczkę. My w tych odcinkach nie musimy ich mieć, ponieważ jesteśmy w środku lasu i tutaj nie jest to obowiązkowe. Po trzecie, nie chodźcie sami na żadne urbexy. My jesteśmy wytrenowani, zajmujemy się tym od dłuższego czasu, więc nie powtarzajcie żadnych czynów na filmie. Hej, ja mam na imię Ernest i witam was w kolejnym vlogu na tym kanale. Słuchajcie, w tym momencie jest godzina, uwaga, uwaga, dwudziesta czterdzieści sześć, co oznacza, że na dworze już jest ciemno, no może nie jak w dupie. W każdym razie w ciągu dwudziestu minut już będzie kompletnie ciemno i my tymczasem zaczynamy noc w opuszczonym domku letniskowym. W poprzednim odcinku, jak pamiętacie, tutaj ten cały dom urozmaiciliśmy, wysprzątaliśmy. Jak widzicie, ziemia jest w miarę czysta. Ej, nanieśliśmy trochę, kurde.
Trzeba będzie pozamiatać.
Tak, powiesiliśmy tutaj obrazy, odmalowaliśmy ścianę, co jest posrane, szczerze mówiąc.
I wyschło, więc dobrze wygląda.
No, tak. Wygląda to nawet nieźle. Zrobiliśmy także piękne graffiti, żeby się nie bać, żeby było tutaj dosyć fajnie. I to, od czego musimy zacząć ten film, to zamknięcie drzwi i zaryglowanie ich tak, żeby nikt tu nie mógł wejść. A wy musicie zacząć ten film od zostawienia łapki w górę oraz subskrybowania kanału oraz dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnych filmów, ponieważ pojawiają się daily na tym kanale, codziennie o godzinie siedemnastej zero zero. No dobra, to teraz tak. Pierwsze drzwi się do końca nie domykają, więc nadzieja w naszych, stary, tak naprawdę. Zobaczymy, czy to się uda. Bo jeżeli nie, to będziemy mieli przesrane. Ja mam na to taki plan, że weźmiemy to w ten sposób.
To jest dobry plan, naprawdę.
Chyba, zdaje mi się, że tego się nie będzie dało ruszyć, stary, szczerze mówiąc.
Też mi się tak wydaje.
Nie wiem, możemy zrobić testa, stary. Ty to zrób, a ja będę próbował się tu dostać.
Dobrze. Czekaj. Teraz! Uuu! Działa! I teraz się nie dostaniesz.
Co zrobiłeś? Weź mnie wpuść. Powiem wam jedną informację. Łukasz zrobił, uważaj w ogóle, nie chodź wokół tego. Nie chodź, nawet się nie zbliżaj, stary.
Ja idę stąd w ogóle.
Łukasz pierwsze co zrobił, chciał zabić osę, bo nam wleciała. Nie wiem, czy to się udało nagrać, czy też nie.
Nie.
Ale patrzcie. Rozwalił swój materac. I tak, i tak, co prawda mieliśmy robić warty, ale fajnie było mieć dwa materace, przede wszystkim, że je dopiero kupiłem przed odcinkiem, specjalnie na ten odcinek i Łukasz już mi jeden popsuł, więc zacznijmy od naprawienia tego materacu, stary. Bierzemy taśmę, dmuchamy go i być może jeszcze będzie działał, chociaż na, to, na tą noc i jeszcze potrzebujemy go na jeden odcinek, który będzie w przyszłości. Bardzo fajny odcinek planujemy, więc także z nocy na opuszczonym miejscu może się domyślacie. Możecie pisać w komentarzu, jak myślicie...
Jak myślicie, gdzie spędzimy następną noc? I to będzie posrane.
Trochę najgorzej znaleźć tę dziurę.
No, to będzie ciężkie. To będzie bardzo ciężkie, żeby w ogóle zobaczyć, gdzie to się popsuło. Nie wiem, może ty będziesz dmuchał stary pompką? Jest, widzę.
Jest. O kurde.
Mocna dziura, no. Pokaż.
Jebutna. Patrzcie.
O, no widać. Ja nie mogę.
Ale Ernest żeś odwalił.
Nie denerwuj mnie nawet.
Masakra. No. Każdy ma takiego kumpla, jak wiecie.
Spokojnie, weźmiesz sobie ten naprawiony materac, a mi kupisz nowy.
Za karę Ernest kazał mi pompować buzią. Pompować.
Aha, było nagrane na kamerze nawet. Co, mordo, będziesz buzią pompował? Tak, mam wysrane. A pompkę masz tutaj obok.
Dobrze montuję ten film.
Co, będziesz buzią? Znowu?
Chyba tak, mam wysrane. Tu był replay.
Co, tutaj miałeś przycisk subskrypcji, stary.
Tu miałem replay z tego, jak to mówię.
Ale za tobą ładny kwiatek, nad tobą słoneczko, stary. Jest pozytywnie na tej nocy tutaj. Mamy tutaj leda, który nas oświetla, tyle że przypał, dlatego że każdy to widzi z odległości kilometra mniej więcej, że się świeci w jednym z opuszczonych domów.
Wiesz co, ja to zrobię i idę z widzami pokazać to, bo to aż mnie ciekawi. Ty zostań. O kurde, jak ciemno. Patrzcie. I tu jak sobie wychodzicie, to tu jest Ernest, ale przypał. O Boże, stary. Ale przypał to jest.
Hm. Co, tak się świeci?
Jak psu... W ogóle L E D lewituje, co jest śmieszniejsze. W tym momencie naprawdę nie widać szyby.
I oślepienie. Aaaa. Dobra, rygluj drzwi, stary, i zapalamy w takim razie świeczki, żeby było jak najmniej nas widać.
Uwaga!
O, nie mów, że nas zatrzasnąłeś. Czy to się będzie dało teraz otworzyć? To się nie będzie dało otworzyć, stary.
Wygiąłem całe drzwi.
Ja pierdzielę.
O. <laughs> Ale wyglądało tragicznie.
Bierzemy świeczki, bo kupiłem ich dwa staki. Trzeba będzie jakoś zaświecić tutaj. Tutaj mamy jedną dużą świecę.
Nie, no to wygląda coraz gorzej, jakbyśmy jakieś obrzędy robili.
No nie wiem, zobaczymy. Zaraz pójdziemy na obchód w ogóle zobaczyć, czy jest bezpiecznie, czy nigdzie nikogo nie ma. Tak jak na jednym z filmów. To było okropne, stary, na tym filmie, szczerze mówiąc.
No, tak.
Dobra, zapalamy świeczki. Zobaczmy, jak to wygląda.
No, grubo.
Wygląda to okropnie i strasznie.
Tak, i na kamerze jeszcze bardziej, zobacz.
Tak? O nie! Robimy straszne rzeczy jeszcze e, podczas tego obchodu. Po pierwsze, włożę rękę do środka rzeźby żaby, a po drugie pójdziemy jeszcze raz zobaczyć autobus. Ej, pierwsze, pierwszy test materaca w ogóle. Git jest, ma dobrą długość i okej szerokość, no.
I naprawdę idealną długość.
Ej, szczerze mówiąc mamy farta, stary, dlatego, że dzisiejsza noc jest ciepła, a wiesz, o czym zapomnieliśmy?
O, koca.
O śpiworach, no.
O kurde, faktycznie.
Mamy tylko to.
Ej, fajnie tu jest!
No.
Jak tam kamping, mordo?
Najdziwniejszy kemping ever. Raz robiłem już noc w opuszczonym miejscu i pytałem was, za ile byście wy spędzili noc w takim miejscu, więc teraz zadaję to samo pytanie. Ile byście musieli dostać pieniędzy, żeby tutaj spać, w tym opuszczonym domku letniskowym? Dobra, godzina dwudziesta druga, jest kompletnie ciemno, robimy challenge, o których już mówiłem. Idziemy w te dwa miejsca. Najpierw do rzeźb, potem do autobusu. Zamknij ze sobą tylko.
Spoko, mordo, nie mieszkam w słoiku.
Ej, dobra, zobacz stary. Tego się w opór bałem, ale zrobię to.
Nie, nie rób.
Uwaga.
Mordo, wiesz co jest w środku?
Co?
No ja też nie wiem, więc sprawdźmy.
Aaaa! <laughs>
Co tam było? O kurde, zobaczcie.
Dobra. Ej, to teraz idziemy obczaić autobus, stary. Jak pamiętacie, do autobusu trzeba było iść przez godzinę, więc już jest dwudziesta trzecia, szybko przeskakujemy. Tak naprawdę zanim wrócimy, to już będzie po dwudziestej czwartej. Do autobusu idziemy, bo nie wiedzieliśmy, szczerze mówiąc, do końca, co zrobić ciekawszego, a autobus to jest po prostu najbardziej epickie miejsce ze wszystkich i nie mogę się doczekać, aż tam nagramy te filmy.
Pamiętasz, gdzie wyrzuciłeś maskę klauna? I zniknęła wtedy?
Aha. No, pamiętam. Może teraz jest znowu. Nie, nie ma.
Ci ktoś zabrał sobie po prostu. Nice. W końcu się pozbyliśmy tego małego ustrojstwa.
<laughs>
Można się schronić, jakby godzina drogi, ale mamy schron od razu. W razie jakiejś brzydkiej pogody. Chyba że ktoś pomyślał tak samo.
W ogóle jak się zimno, stary, zrobiło już o dwudziestej trzeciej.
No, straszny przeskok ten.
Ej, kurde. Zobacz, drzwi są w ogóle otwarte. My wczoraj je zostawiliśmy.
I fotel uchylony.
I fotel jest uchylony, no, bez kitu. Czekaj, czy ktoś tu jest?
I grubo.
Halo? Zaświeć, stary, to jest straszny w opór. O kurde, słyszałeś? Co to było?
Halo?
Może ktoś tam śpi?
Gdzie? Nie no.
Nie, nie, nie.
Jak creepy!
Co?
Ten autobus jest taki creepy.
No, jakoś ostatnio się taki nie wydawał, jak tu byliśmy.
Teraz to się posrałem prawie, muszę przyznać. Ten dźwięk.
O, pajęczyna jeszcze. Bez kitu, jakby ktoś tu był, stary. Się wydawało przez chwilę. No dobra, tak naprawdę nie wiem, po co tu przyszliśmy, stary. Tylko po to chyba, żeby obsrać dupę, idąc lasem i teraz siedząc tutaj.
Tu bardziej obsrałem niż w lesie, jak usłyszałem jakiś dźwięk.
Aha.
Jakby ktoś się ruszał.
No, tak naprawdę ten film ma głębszy przekaz niż każdy z was myśli. On jest metaforą youtuberów, którzy stracili miejsce, w którym mogli nagrywać. Stracili swoje biuro i w tym momencie muszą siedzieć w opuszczonym autobusie, aby móc nagrywać i kontynuować razem swoje daily vlogi.
Co mamy zrobić dalej? Czy mamy wynająć dom? Czy mamy wynająć mieszkanie? Czy mamy przestać nagrywać daily i skoncentrować się na gamingu? Tego dowiecie się w kolejnych odcinkach Daily Vlogów Tritsusa, codziennie o godzinie siedemnastej. <laughs> Ej, ja tu przyszedłem robić trening tak ogólnie, mordo.
A ja przyszedłem wejść tutaj na dach, ale zrobimy to na moim odcinku już niestety.
Ej, no. Raz, dziewięć. W ogóle cały czas jestem w tym stroju, stary, i mam go już trochę dość, szczerze mówiąc.
Ja cię zazdroszczę, bo nie nakurzysz się, nie ubrudzisz ubrań i tak dalej.
No, no, bez kitu.
Lepiej zostań, no.
Wyobraź sobie, stary, że ktoś teraz chodzi na dachu.
Najgorzej na świecie.
Nie ma to jak siedzieć
Patrzcie.
i nagle taka twarz, stary.
Wszędzie może być, tylko są zaciemnione szyby. Najlepiej jestem na końcu, gdzie nie da się wejść, a ty jesteś tyłem do wejścia, gdzie ktoś może iść i ja ci nie powiem tego nawet.
No dobra, pora wracać, stary. Mamy daleką drogę teraz. Lecimy? Nie mogę się doczekać już e, ogólnie tego, aż tutaj w końcu zrobimy te odcinki, które zapowiadamy już tyle. Ach, to jest scena nagrana tylko dlatego, że fajnie wygląda. Jesteśmy już przy naszym domku tak naprawdę. I będziemy od razu iść spać, szczerze mówiąc, dlatego że e, nie ma co czekać. Ej, drzwi, stary, są otwarte, a zostawiliśmy zamknięte.
No nie, powiedz, że jakiś menel tam wszedł. O Boże.
Kurde, mam nadzieję, stary, że nikt nam nic nie ukradł, szczerze mówiąc. Dawaj, idziemy.
Hej, lipa trochę. Czekaj, trzeba pójść, aż zobaczyć. Halo? Ej, wszystko jest?
No. Nic się nie stało, stary. Wszystko jest tak, jak dokładnie zostawiliśmy to, szczerze mówiąc.
Ej, no to git, to trzeba się chyba zamknąć troszkę.
No, bez kitu. dwudziesta czwarta dwadzieścia. Idziemy w kimę?
Kiwa.
A robimy, robimy warty, czy nie?
Cztery. Nie wiem, czy aż tak potrzeba, bo na razie nic nie słychać, nic nie widać.
To tylko łopatę, ale przez okno da się tu wejść.
A, to no, trochę lipa, ale nikt nie będzie wiedział, że my tu jesteśmy.
No, gasimy leda, stary. Robimy to. No bez kitu, kto by mógł wiedzieć, stary, że akurat tutaj urządzamy noc? Nikogo nie słyszeliśmy.
Jak przez, jak przez osiem godzin nikt nie przyszedł, to co dopiero jest prawie pierwsza.
Aha. No.
Dobra, zrobimy takie leciutkie światło po prostu. O! Ej, dobra, to ja będę patrzył w razie czego na okno, ja będę spał sobie.
<laughs> Słyszysz to?
Słyszycie to?
O nie!
Ucieka mi powietrze.
O nie!
Najgorzej! W którym miejscu?
Budzisz się na kompletnie splaczałym materacu rozpompowanym.
Dobra, no już warto iść spać przynajmniej. Dobra, zostawiam kamerkę w razie czego na ciebie pod ledem.
Idziemy w kimę.
Dokładnie tak, mordo.
Ej, mordo, słyszałeś to czy nie?
Hmm?
Słyszałeś to czy nie?
Co?
Coś za oknem.
Hmm? Nie.
Jakby ktoś chodził wokół domku.
Nie.
Taka szarada. I będziemy nasłuchiwać.
Dobra, słuchajcie, wyłączam budzik w tym momencie. Jest godzina piąta trzy. My wstajemy, ponieważ no nie chcieliśmy tutaj w ogóle całej nocy spać, szczerze mówiąc. Spało się git? Nieźle się spało, szczerze mówiąc. Nawet nie jestem zbyt zaspany, jeżeli mam być szczery. Słuchajcie, ptaki już śpiewają ranne. Ciekawe, czy to słychać na kamerze w sumie. I zobaczcie, e, wyłącz leda, stary, na chwilę. Patrzcie, w pokoju jest tak ciemno teraz. Nie wiem, czy widać w ogóle, nie wiem, jak to widać na kamerze.
No.
Jest ciemno, a spójrzcie za okno. Już wychodzi słońce. Więc my do tej pory, zanim wzejdzie słońce, słuchajcie, wrócimy do domu. I to jest koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Było to dosyć dziwne, dosyć straszne, szczerze mówiąc, bo baliśmy się bardzo, że ktoś tutaj wejdzie. Wszystko tak naprawdę potoczyło się w miarę git podczas tej nocy. Poza tym, że obsraliśmy raz dupę. No ale tymczasem ja się z wami będę żegnał. To było na tyle. Subskrybujcie. Na razie. Trz.